Zdejmujemy koło. Pochylamy się tutaj i odkręcamy tutaj trzy śrubki. Jedna, druga jest tutaj i trzecia jest tutaj. Od strony pasażera tutaj. Śrubki poodkręcane. Ściągamy ten dekiel. I tutaj mamy filtr. Śrubki fajnie zostają w tej obudowie, nie pogubią się. I wyciągamy filtr. Wkładamy nowy filtr. On się tam zakleszczy na tych wędzelkach. O, i on się już sam trzyma. Zakładamy dekielek. I zakręcamy te śrubki i gotowe.